Witajcie kochane, dzisiaj sobie omówimy najczęstsze błędy przy użytkowaniu topera. Czyli jeżeli ktoś kupuje pierwszy toper, nie ma z tym doświadczenia, lepiej, żeby sobie ten film obejrzał. 1. To jest czesanie. Tak jak w toperach, czy też również w perukach, bardzo ważne jest dokładnie rozczesywanie tego topera. Jeżeli nosicie perukę, to też na pewno wiecie, że trzeba o tym pamiętać. Wiadomo, zawsze przed myciem trzeba rozczesać, po myciu trzeba rozczesać i raz dziennie trzeba rozczesać. Nie można tego zaniedbać, bo potem jak zaniedbacie rozczesywanie, mogą Wam się porobić, lub jeśli to zrobicie niedokładnie, jakieś kołtuny, coś tam się poplątać. Czyli właśnie to czesanie jest bardzo ważne. Też czym czeszemy? Nie czeszemy przypadkowym grzebieniem, który może powyszarpywać włosy, tylko musimy dokupić sobie specjalną szczotkę. I ja zawsze polecam szczotkę z naturalnym włosiem dzika, drewnianą z rozczesywaczem. Jeżeli nie macie dużego budżetu, takie tanie szczotki do 20-30 zł kupicie w Rossmannie, czyli w każdym Rossmannie. I to czesanie zaczynamy od rozczesywania końców, przytrzymując włosy u góry. Zrobię o tym osobny film. Drugie, nieodpowiednie mycie. Jest cały film, jak umyć toper, podlinkuję go w opisie filmu. Zobaczcie sobie go koniecznie. Tam dokładnie jest pokazane, że toper myjemy przez namaczanie, a nie przez żadne tarcie i szarpanie. Używamy do tego przez nas polecanych też kosmetyków, szampon i odżywka, na przykład Tresemme Keratin Smooth, które znajdziecie w Rossmannie. Nie używamy do mycia toperów przypadkowych produktów, czyli jakichś przypadkowych masek i szamponów. Niestety nie. Kolejny punkt to jest stylizacja na ciepło bez termoochrony. Stylizacja na ciepło, czyli lokówka, prostownica, suszarka, suszenie na szczotce, to jest stylizacja na ciepło. Należy wtedy spryskać włosy lub nałożyć spray termoochronny, który chroni właśnie przed tym przegrzaniem włosy, one się nie łamią, nie wykruszają i nie przesuszają. Takie preparaty termoochronne nakładamy przed stylizacją i też takie dokupicie w Rossmannie, czyli to nie jest jakiś wielki wydatek. Można też stylizować oczywiście toper na zimno, czyli po prostu jak włosy wyschną, nakładamy na wałki i na przykład zostawiamy na noc i tak można też stylizować bez użycia ciepła po prostu. I jeszcze jedna rzecz. Wszystkie nasze topery dostępne u nas są z włosów naturalnych. Włosy naturalne zawsze należy wystylizować. Jeżeli na przykład potrzebujecie toper, że chcecie nic z nimi nie robić, tylko umyć, zostawić do wyschnięcia, żeby była piękna fryzura, loki czy coś tam, wtedy trzeba kupić syntetyczne włosy. Natomiast włosy naturalne zawsze wymagają dodatkowej stylizacji.
Teraz mój ulubiony punkt, przypadkowe farbowanie, czyli ktoś bez doświadczenia żadnego fryzjerskiego przypadkowo farbuje przypadkową farbą drogeryjną. Pamiętajcie, że wszystkie nasze topery można przyciemniać, czyli nie rozjaśniać. Teraz wyobraźcie sobie tak na zdrowy rozum. Idziecie do drogerii na przykład jakiejś i patrzycie na półkę z farbami drogeryjnymi. Farby drogeryjne to są wszystkie te, które kupicie w Rossmannie i w każdej drogerii. Farba drogeryjna to jest taka farba, że dostajecie już razem oksydant, farbę, tylko mieszacie je, wszystko jest super. Tak obiecuje Wam producent. Wyobraźcie sobie taki przypadek. Przychodzi osoba z blond włosami do tego samego sklepu i osoba z włosami czarnymi do tego samego sklepu. I kupuje sobie farbę super platynowy blond. Czy według Was, tak na zdrowy rozum, może mieć takie farbowanie się zakończyć powodzeniem? Nie ma takiej opcji. Farba drogeryjna nie posiada cudownych mocy, bo nie ma takiej opcji, by dwóm różnym osobom, blondynce i czarnej, taki sam kolor wyszedł, jak jest na opakowaniu. A foto na tej farbie drogeryjnej to jest orientacyjne foto, które nie ma nic wspólnego z tym, co Wam wyjdzie końcowo. Teraz drugi przykład. Blondynka i czarna kupują taką samą farbę, pisze farba drogeryjna, cudowny, chłodny brąz. Blondynce wyjdzie zielony glon, a na czarnym nic nie będzie widać prawdopodobnie. Czyli jest to naprawdę naiwność wierzyć, że farba drogeryjna na wszystkich wyjdzie taki sam kolor jak na zdjęciu na opakowaniu. Dlatego takich farb nie używamy. Jeszcze takie wyjaśnienie. Jeżeli ktoś z jakiegoś blondu, na przykład żółtego, chce mieć platynowy blond, to czasem trzeba troszkę rozjaśnić, ochłodzić, tonować na 3% oksydancie. Natomiast z czarnego trzeba robić dekoloryzację kilka razy u fryzjera plus tonowanie. Farba drogeryjna, jeszcze raz powtarzam, nie posiada cudownych mocy. I teraz z tą nową wiedzą wróćmy do naszego topera. Jeżeli chcecie na przykład przyciemnić, kupić toper i przyciemnić go sobie, to najlepiej kupić taki na przykład blond 613. Na tym ładnie wszystko złapie, czyli jakiś jasny brąz, jakiś ciemniejszy blond, miodowy blond, można bez problemu przyciemnić. Przyciemnianie to znaczy zabieg, gdzie używamy oksydantu 3%. Wszystkie inne oksydanty służą do rozjaśniania. Oksydant to jest ta woda utleniona, czyli to coś, co mieszamy z farbą. Także to musi zawsze w farbach profesjonalnych to jest osobno, czyli osobno kupujemy farbę, osobno oksydant. W farbach drogeryjnych jest to już gotowe, czyli jest to przypadkowe. I wyjdzie Wam, farba drogeryjna jest gwarancją jednej rzeczy, przypadkowy efekt i będzie to niemiła niespodzianka. 5. Woda deszczowa. Jeżeli zdarzy Wam się zmoknąć na deszczu bez parasola, od razu jak przyjdziecie do domu, należy toper umyć i wysuszyć. Nie zostawiać do naturalnego wyschnięcia, bo po prostu te włosy Wam się mogą zniszczyć. Mam nadzieję, że w tym filmie wyjaśniłam tam te 5 właśnie 5 takich największych błędów przy pielęgnacji topera. Pamiętajcie, że topery, te na przykład Perfect Skin, czyli na trzywarstwowej najdroższej bazie, one mają troszkę dłuższą trwałość niż te maszynowo robione, te tańsze. Przyda Wam się też taka styropianowa główka, żeby na przykład odwiesić Wasz toper na noc, bo w tym nie wolno spać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zastanawiacie się nad zakupem topera, nie wiesz, masz jakieś wątpliwości, zadzwoń do nas.
A jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i odwiedź nasz sklep www.mymesisfabrykawlosa.pl, gdzie znajdziesz wszystkie topery i ich ceny. Pamiętaj, zamawiać można tylko telefonicznie, czyli nie przez sklep. Dziękuję!